Witam serdecznie Was. Zobaczcie, jakie tutaj mam ciekawe akwarium. Potężne, jest naprawdę potężne. Z 2,5 metra, metr na metr. Rewelacja. Załóżcie, wyobraźcie sobie, idziecie do pracy, idziecie, wracacie, a w waszym domu, mieszkaniu żona wam postawiła zrobić prezent, bo przeważnie to akwaryści to faceci. Myślę, że w 99% wracacie, a takie akwarium stoi w domu już na stelażu i wasza żona mówi: zrobiłam ci niespodziankę. Jaka jest wasza reakcja i co tam byście w tym akwarium ewentualnie chcieli mieć, hodować, trzymać? Jak byście takie akwarium sobie zagospodarowali? Jestem ciekawy was. Wracacie, tutaj taka niespodzianka. 2,5 metra, metr na metr stoi. Chodź tutaj, chodź. Chodź tu do mnie. Przeszkadza. No to już jest naprawdę. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Chodź tu, cicho bądź. To już jest naprawdę mega akwarium. Zobaczcie, jaka to jest szerokość. Jak tutaj specjalnie postanowiłem wam się pokazać, żebyście mieli porównanie, bo chodzi o to, żebyście widzieli proporcje. Mega rzecz. Takie akwarium to już naprawdę. No jedni powiedzą, no ale to już wysokie, to nie ma jak do dna sięgnąć, nie ma jak obsługiwać i tak dalej. No ale wszystko ma swoje plusy i zalety. Może i ciężko obsługiwać, bo wysokie, ale jakie tu są możliwości, jaka jest głębia tego akwarium. Jest po prostu coś pięknego. Dla akwarysty taki zbiornik. Wiadomo, że to jest duży gabaryt, nie każdy może sobie takie akwarium pozwolić, żeby wstawić, bo to musi być odpowiednie wejście i tak dalej, jak mówi mój kolega. Natomiast jest to mega rzecz. Takie akwarium każdy akwarysta, myślę, no w większości chciałby mieć, jeśli by miał tylko warunki. Super sprawa. Tutaj widzę piękne altumy, dajmy na to. No tutaj by miałyby tutaj warunki świetne. Albo jakieś piękne deskowce. No i pies nam przeszkadza, ale to nic. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam, hej.